Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Błękit to zawsze w kulturze pełnił szczególną rolę. A już w teologii, a szczególnie prawosławnej, błękit zawsze jest zestawiany z Matką Bożą. Symbolizuje niewinność i wolność od grzechu, ale przede wszystkim wskazuje na bliskość Boga, bo niebo to Bóg, a niebo jest błękitne. Dzisiaj obudzimy kolejny zabytek, jakim jest urocza cerkiew w Pasynkach. Jak Państwo się pewnie domyślacie, błękitna. Zbudowano ją w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdy wieś należała do prywatnych właścicieli ziemskich. Cerkiew już z daleka wyróżnia się błękitem połączonym ze srebrem blaszanych dachów oraz srebrem kopuły, oczywiście zwieńczonej krzyżem. W przeciwieństwie do wielu innych sakralnych zabytków Podlasia, nie tylko udało się tej świątyni doczekać dzisiejszych czasów w bardzo dobrym stanie, ale miała także szczęście do szczodrego i mądrego wsparcia. Co prawda remontowano ją kilkukrotnie w zeszłym wieku, ale ta świątynia posiada bardzo dużo oryginalnych elementów, a każdy remont zachowywał jej pierwotny stan. Warto też wejść do tej cerkwi, bo jej wnętrze jest bogato zdobione polichromiami wykonanymi w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Polecam też Państwu udział w nabożeństwie, tylko tu uwaga. Proszę pamiętać, że tam trwa modlitwa i nie powinniśmy w niej przeszkadzać, nie powinniśmy się zachowywać jak turyści, tylko wejść i razem z wiernymi popatrzeć, ale i także posłuchać nabożeństwa. Dlatego, że w tych pięknych wnętrzach usłyszycie także Państwo piękną muzykę wykonywaną przez chór, ale i w dużej części przez duchownego. Dlatego, że jego modlitwy wznoszone ku Najwyższemu często brzmią jak fragmenty pieśni. Miejscowość Pasynki znajduje się pomiędzy Bielskiem i Hajnówką. I w ramach tego budzenia zabytków możecie Państwo także wybrać się do miejscowości Czyże, gdzie zobaczycie Państwo kolejną piękną świątynię. Cerkiew Zaśnięcia Najświętszej Bogorodzicy. I gdy zobaczymy cerkiew w Czyżach, to warto wybrać się w głąb Puszczy Białowieskiej, bo tam wiele, wiele innych tajemnic, ale o nich w kolejnych odcinkach.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.